Siema widzowie, słyszycie? Alarm, lecimy. Zgłoś, wyjazd. Aha, dobrze, lecimy. Idziemy. Kocyk uratowany. Sorry, że nie nagrywałem, ale był po prostu pośpiech. My wręcz jechaliśmy polną dróżką. To była mocna akcja, bo nie mogliśmy znaleźć. Nie dojechałam do bazy, kolejna. Bela się pali, lecimy. To wygląda, gasimy. Długo to, widzowie, trwa. Wracamy. Idziemy coś zjeść. Wypadek samochodowy i jedziemy jak najszybciej. Widzowie, ja robię i się widzimy. Udało się. Pierwsza jakaś misja, naprawdę. Dziękuję wam za ten odcinek. Widzimy się już w następnym. No co? Napiszcie, jak zostawicie lajka, to znaczy, że podoba się. Siema, widzowie.